To co, rozpakowujemy?
Rozpakowujemy.
Ej, co tu tak ciepło?
Chyba Stany.
Zaczynamy vloga numer trzy.
Kaden, co robisz?
Składam spadochron.
A po co?
Żeby przetestować full złożenie recovery. Zobaczyć, czy ewentualnie nam jakieś części brakują przed tym, jak przyjedzie druga ekipa z Polski. Możemy też go złożyć ładnie. Pójść na zewnątrz, gdzie jest dosyć spory wiatr i zobaczyć, czy nam się poprawnie rozkłada po naszym złożeniu. Ale to potem, jak już go włożymy do rakiety, sprawdzimy złożenie. Rozłożymy rakietę, możemy iść rozłożyć tak spadochron na wietrze, bo długo się go składa.
A jaki jest plan na dziś?
Chcemy złożyć całą rakietę bez wyrzutni, żeby zobaczyć, czy ewentualnie jakieś części jeszcze potrzebujemy z Polski przed przyjazdem kolejnej ekipy. No i tak naprawdę to nam zajmie pół dnia. Później będziemy walczyć z wyrzutnią. No. I tyle.
Spokojnie, też tak miałem. Nie możesz się załamać przed pierwszymi trzema razami.
Oki. A, moje kolana!
Moje też tak strzelają. O kurwa. Aktualnie montujemy mocowania do oto tych kratownic, które tam stoją. I te szyny mają na celu wyprowadzenie rakiety z wyrzutni w linii prostej. Bardzo ważne. Małpy dostały ważne zadanie.
Małpy dadzą radę?
Dadzą radę, ale to niedobrze, że dostaliśmy ważne zadanie.
Nie no, poradzicie sobie.
Oni robią dziwne rzeczy, których nie rozumiem.
Ale masz super koszulkę.
Powiedz, że nie.
Elegancka, haj.
Tego koncertu to się spotkaliśmy.
Tak?
No.
Elegancko.
Będziemy robić wszystko. Dzisiaj jest tak intensywny dzień dla obydwu grup. Dzisiaj składamy B S A, składamy wyrzutnie, recovery jest składane i na końcu jeszcze trzeba odpocząć.
Mhm. Paweł, a ty co mi powiesz?
No, no testujemy rzeczy.
Co robi sekcja I T?
Ja testuję P C C.
Trójkątnik kwadrat.
Hmm. Nie macie tam.
No bo się samo testuje.
O, taki jesteś zmyślny, że to tak wykminiłeś.
Rzeczy się klikają. No, coś tam się klika. Nie ma G S E aktualnie tutaj, to nie możemy testować, bo Olek pojechał do sklepu.
Nagrywasz mnie?
No.
Dzień dobry. O Jezu.
Siema, co dzisiaj robimy?
E, cześć. Widzę, że chłopaki tutaj ogarniają wyrzutnię. My jeszcze przygotowujemy recovery, spadochron jest y, złożony i spakowany ładnie do woreczka. Jeszcze tylko musimy to zapakować w drugi woreczek kevlarowy. A linki są też zarobione, ale jeszcze szukamy tej igły.
Możemy zacząć jeszcze raz. Cześć Wojtek, co dzisiaj robisz?
Nie, daj moment. E, zarabiam linki taką fajną igłą, żeby był...
Cześć bracia, co robicie?
Najgorszą część składania recovery.
Czyli? Mario i Luigi w swoim naturalnym środowisku. Nasi przyjaciele poszli eksplorować niebezpieczne dzikie tereny końca naszego podwórka. Czy wrócą? Nie wiem. Choć się domyślam. Możesz dać dubbing teraz.
Mamy dwóch y, poszukiwaczów natury jakiś. Nie wiem, czego szukają, ale raczej niczego nie znajdą.
Guza szukają chyba.
Dobra, tak właśnie wyglądają chłopaki szukający kolacji dzisiaj dla nas.
<laughs> Mężczyźni poszli złowić pożywienie.
No, szukają pożywienia.
Dzisiaj nie jemy.
A co jak mi teraz napiszą pod vlogiem więcej Pawła Babalskiego? Co z tym zrobimy?
Nic.
Jak to nic?
No nic.
Nie no, trzeba będzie ci więcej nagrywać.
Nie.
Bo na twoi fani liczą na to.
Moi fani... Nie wiem, co mam powiedzieć.
Teraz ty.
To macie, macie. O. Tu się p... No. Jeszcze mierz na tej desce.
Ale bez przekleństw.
Ej, family friendly content, mordo.
No dobrze.
Ale rysunek ty bierzesz sumiaku.
Tak, słuchaj, to jest, to, chodzi, to, to, no to jest, to jest poważna instytucja, tak? My po, po, dokonujemy pomiarów nawet w trakcie rysowania.
Słuchaj bratku, to jest biuro konstrukcyjne. Jeśli nie siedzisz przy tym stole, to coś znaczy.
To wtedy robisz na maszynach w smarze, więc lepiej całuj rączki.
No i tutaj damy takie kątowniczki.
Właśnie uploaduję jakieś sto trzydzieści sześć nagrań z samego dzisiaj, więc w vlogu będzie dużo, o ile liderka sekcji promocji powie, że są, nie są, że są odpowiednie.
Cześć, witam Was w trzecim dniu naszej wizyty w Stanach Zjednoczonych. Dzisiaj razem mniejszą trochę ekipką jedziemy sobie ogarnąć gazy techniczne, bo potrzebujemy je do sprawdzenia szczelności G S E, no i do różnego rodzaju testów, żebyśmy sobie już cały setup setupowali. Jedziemy też ogarnąć czarny proch i e, jakieś rzeczy z Walmartu, więc myślę, że jakieś fajne urywki. Mamy też jeden, jedno miejsce, gdzie możliwe, że zobaczymy sobie Boeinga siedem. Jaki to jest?
siedem cztery siedem.
siedem cztery siedem. Piggyback. Który woził wahadłowce, więc no, Ciekawy dzień, ciekawy dzień.
Będzie ciekawie. Tymczasem druga ekipa stała równolegle na miejscu, szykuje wszystkie rzeczy. Oprócz tego prawdopodobnie wynajmiemy jeszcze pick-upa dzisiaj, a nawet bym powiedział, że na pewno, bo będzie nam potrzebny do wożenia też gazów technicznych i innych tego typu rzeczy. No i co? Zaczynamy naszą podróż i jedziemy sobie. Update'cik, udało nam się zdobyć gazy techniczne, wyjąć butlę, gdzie fun fact, kupując ostatnio butlę w dwa tysiące dwudziestym trzecim, sprzedali nam butlę, się okazało, z piętnastego roku, która była przeterminowana i tak o kilka lat.
dziesięć lat.
Tak, o dziesięć lat aktualnie. Eee, uu, a coś tu tam stoi. Zaraz się powinno wyłonić zza krzaka. O, proszę bardzo. U S Air Force. Yo. Yo. Yo, man. Mamy samochód, niestety osobóweczka, nie chcieli nam sprzedać czarnego prochu w kolejnym miejscu. Jedziemy jeszcze chyba do Palmdale. Eee, zaraz zobaczymy, co tam jeszcze się uda załatwić. Eee, na pewno nie udało się zakupić czarnego prochu. To jest duży minus, bo uznali, że musimy mieć jakieś licencje dla pirotechników lub osób e, działających sportowo z bronią czarnoprochową. No ale za to e, są typowo amerykańskie widoczki wszędzie. No i mamy typową amerykańską drogę on Lancaster Boulevard. Czemu chcieć więcej takich widoków? No coś powiesz w temacie?
Klasunia, klasunia, nasz wielki sponsor.
Takie typowe samoloty.
Wcale to nie jest Jumbo Jet, który woził e, wahadłowiec.
Wcale nie ma napisu NASA. Tu jakiś inny duży samolot. Ja nie wiem, o co chodzi z nimi.
Zupełny przypadek.
Totalnie randomowe samoloty. Tu jakieś kilka kolejnych. Halo, halo, co to ma być?
Co to jest za samolot?
Po co on taki jest i czemu on jest krzywy?
To jest Lockheed S R siedemdziesiąt jeden Blackbird, a drugi nazywa się A dwanaście, bo to był jeden program rozwojowy. One się chyba pierwsze się nazywały A dwanaście, a potem dostały oznaczenie S R siedemdziesiąt jeden. I to są te dwa, a to co widzicie tutaj, to jest dron o nazwie D dwadzieścia jeden i to jest napędzany silnikiem strumieniowym dron rozpoznawczy, który startował z pleców Blackbirda.
Z pleców?
Tak, tak. No z międzystateczników. Był tam między statecznikami i, i sobie startował stamtąd. Więc odpalał silnik na grzbiecie Blackbirda przy tym Mach trzy, a potem miał odejść. Ale podczas któregoś z testów się zdarzyło coś takiego, to było dawno temu, nie? Nie było za mądrych komputerów wtedy, za dużej mocy, więc sterowanie też nie było naj, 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 najwydajniejsze, więc przy którymś teście, jak Blackbird leci naddźwiękowo, to ma falę uderzeniową wkoło siebie i od tej fali uderzeniowej się odbił jeden z tych dronów i wrypał się z powrotem w Blackbirda i wtedy pilot chyba zginął. Kelly Johnson, czyli facet, który wtedy w Lockheed Skunk Works stał nad tym programem, o ile dobrze pamiętam, e, znał się z, z tym pilotem i stwierdził, że uznali, że, że pierniczą ten program, nie? I zarzucono D dwadzieścia jeden, więc jest całkiem możliwe, że może być przypadkiem tak, że to jest jedyny egzemplarz D dwadzieścia jeden, jaki został, nie? Bo tam ten był rozbity, nie wiem ile ich mieli.
A jakby, dlaczego one się różnią tak w budowie od zwykłych samolotów, na przykład bojowych?
Bo zwykłe samoloty latają Mach zero osiemdziesiąt pięć, a te latają Mach trzy dwadzieścia pięć. <laughs> W paru słowach, nie? Tam widzicie za nimi silnik, który nazywa się J T jedenaście D dwadzieścia, a w momencie, kiedy armia wsadzała je do Blackbirdów, to już się nazywał J pięćdziesiąt osiem. pięćdziesiąt osiem jest od roku pierwszego uruchomienia. Także dość wiekowa technologia, do dzisiaj niepowtórzona na dobrą sprawę, nie? I to są do dzisiaj jedyne właściwie samoloty, które latały na mieszanym cyklu turbojet, turboramjet.
I najpierw była kompresja półwirniki, a potem przez samolot
Zaraz, zaraz.
Trafiliśmy dzisiaj na dzień, kiedy jest zamknięte muzeum, ale myślę, że przyjedziemy tutaj za parę dni.
Tak jest, środy, czwartki są niestety zamknięte, ale na pewno przyjedziemy.
A dzisiaj jest akurat środa, no właśnie, więc myślę, że będziemy musieli się tutaj wybrać raz, żeby wejść z bliska obejrzeć te cuda.
No. I tam jest, zobacz, że ten silnik ma takich sześć rur dużych po bokach, nie?
No.
Więc yy, na samym początku yy, te stożki były wysunięte, max, bo one są na hydraulice, one się ruszają w tym.
To nie trochę jak zawór, trochę...
Zmieniają, prze, zmieniają przekrój gardzieli area ratio części zbieżnej wlotu. I na samym początku lecisz na stożku całkiem do przodu, jeszcze jak zobaczycie na gondoli silnika są takie kratki, to były dodatkowe wloty wtedy. I tak sobie przyspieszasz na silniku turbo e, odrzutowym standardowo działającym
Do gdzieś tam jakieś tam lekko naddźwiękową. Potem zaczynasz stożek chować już do, śro- do środka i wraz z rosnącą liczbą macha rośnie spręż wlotu. On y, ma spręż wlotu trzydzieści osiem i pół chyba w warunkach projektowych lotu, czyli na tej przelotowej ma dwadzieścia pięć.
I wtedy te rurki, te sześć rurek były jakby...
I wtedy dzisiaj w silnikach samolotów yy, takich typu F trzydzieści pięć macie spręże rzędu trzydzieści. Sam wlot generował w tej, przy tej prędkości większy spręż niż dzisiaj mają silniki tego typu. Więc każde sprężanie, które się działo w silniku, już było na dobrą sprawę niepotrzebne. Byłeś za tak zwanym sprężem optymalnym i za sprężem ekonomicznym, więc de facto generując więcej sprężu, robiłeś silnik i, o, i mniejszą moc, i mniejszą wydajność paliwową. Więc te sześć rur na przelotowej e, odbierało powietrze zza chyba trzeciego stopnia sprężarki i kierowało je prosto do dopalacza. Więc silnik na dobrą sprawę cały czas był, cały czas się kręcił, ale jakby tak sprawdzić termodynamicznie, co on robił, czyli gdzie płynęło powietrze, to powietrze płynęło przez wlot, robiło spręż trzydzieści osiem we wlocie, a potem przez pierwsze stopnie sprężarki, gdzie niewiele się działo, bo on wtedy z odwrotnością pierwiastka z temperatury spiętrzenia maleje tak zwana prędkość zredukowana. Więc mimo że silnik kręcił pełne R P M-y, to tak zwaną zredukowaną miał bardzo nisko, więc ta sprężarka w ogóle nie sprężała. I wtedy komora dopalacza de facto przejmowała rolę głównej komory spalania, więc przepływowo był wlot, te sześć rur, dopalacz, dysza, więc przepływowo to był ramjet wtedy, nie?